Dzień dobry, panie Zbyszku.
Cześć.
W dzisiejszym odcinku mam kilka słów dla pana. Po pierwsze, co to jest za słowo?
Hit.
Heat. I czy pan może mi powiedzieć, co znaczy heat?
Ciepło.
Ciepło, albo może gorąc? Nie jestem pewny. To tutaj mamy heat, a to, panie Zbyszku?
No, no hit, nie?
<laughs> Tak, te często słyszę, że ludzie to słowo niepoprawnie wymawiają jako heat, ale nie. Po angielsku litera I to prawie nigdy się nie wymawia jako I. Tutaj wymawiamy ją jako I. To to jest hit. Hit. Jak to się wymawia, panie Zbyszku?
Hit.
Hit. I co znaczy to hit, panie Zbyszku?
No, walnąć, nie?
Tak. I coś może być a hit. Chyba nawet są takie ciasteczka, nie? Hit chyba, nie?
Oje, lubię je, no.
Tak, w Polsce często ludzie mówią niepoprawnie heat, ale nie, tak się nie wymawia. Nie, nie wymawia. To jest, jak jeszcze raz, panie Zbyszku?
Hit.
Hit. I jak pan Zbyszek może zapamiętać, że to słowo to jest hit, to ty też. I jak chcesz mnie zobaczyć na żywo, a chcesz zobaczyć moje stand-upy, będę jeździł po Polsce, to sprawdź moją stronę dave z ameryki kropka p l. Zapraszamy. Nie, panie Zbyszku?
No pewnie.